Dobrze jest widzieć wszystko, prawda? Dlatego sama stosuję i wszystkim polecam Maxiluten. A w okresie jesienno-zimowym świetnym wyborem jest Maxiluten D trzy. Maxiluten D trzy też zawiera substancje wspierające prawidłowe widzenie i aż dwadzieścia cztery miligramy luteiny. A do tego dostarcza wysokiej dawki witaminy D trzy, tak nam wszystkim teraz potrzebnej. Maxiluten D trzy to podwójna korzyść w jednej tabletce.
Maxiluten. Numer jeden w aptekach wśród tabletek z luteiną.
Co można kupić za czterdzieści groszy? Dwie kostki czekolady lub pół jajka, albo bogaty zestaw witamin i minerałów na cały dzień, bo tylko tyle kosztuje jedna tabletka Activitaminer Senior D trzy. Activitaminer Senior D trzy to witaminy i minerały wzbogacone aż o dwa tysiące jednostek witaminy D trzy, tak potrzebnej jesienią i zimą. A do tego Activitaminer Senior D trzy znajdziesz w swojej aptece jak zwykle w atrakcyjnej cenie.
Za wszystkie nieprzespane noce.
Za to, że się o mnie troszczysz.
Dziękuję za to, że wybierasz mądrze. Oryginalną Flegaminę.
Wiele leków na kaszel mokry tylko rozrzedza wydzielinę. Flegamina dodatkowo aktywuje rzęski i oczyszcza głębokie zakamarki płuc, chroniąc przed dalszym rozwojem infekcji. Kaszel ginie po Flegaminie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Każdego dnia potrzebujemy mistrzów wytrzymałości, takich jak worki na śmieci Magnum Flex and Strong Jana Niezbędnego, wykonane z elastycznej i wyjątkowo mocnej folii zapobiegającej przeciekaniu. Jan Niezbędny. Żyj wygodniej.
Jak usunąć plamy i ochronić kolory? Użyj Vanisha zamiast wielu produktów do prania. Już jedna miarka wystarczy, by usunąć plamy nawet w dwudziestu stopniach i ochronić kolory przed zafarbowaniem. Lepiej niż chusteczka.
Wow!
Z Vanishem ubrania żyją dłużej.
To sandały do biegania? No, a gdzie je kupiłeś?
Ja ich nie kupiłem, ja je produkuję.
O, a zrobiłbyś dla mnie?
Pewnie.
Rozmiar czterdzieści dziewięć, stopa rzymska.
Rzymska.
Hmm? A, i wyślesz mi do Werony? Bo mecz tam gram. Yy, Wrona. Andrzej. Yy, I zapłacę ci teraz.
Przedsiębiorco, dla swoich klientów robisz rzeczy niemożliwe.
Z terminalem w aplikacji przyjmujesz płatności gdzie chcesz, a jak zaczynasz, pomoże ekspert I N G na wideo.
Halo?
Cześć, tato. Jak się czujesz?
Cześć, córeczko. No dobrze, tylko martwi mnie to, że nie odzywają się z tej, z tej pracy.
Z tej, co aplikowałeś?
No złożyłem to C V, tylko że najgorsze teraz to szukają młodych.
No co ty, przecież oni patrzą na kwalifikacje, a nie na wiek.
No to ja też na to liczę.
Zawód po pięćdziesiątce to już tylko uczucie. Nawet dziewięć na dziesięć aplikacji osób pięćdziesiąt plus pozostaje bez odpowiedzi. Pora to zmienić. O L X Praca. Tu oferty czekają na wszystkich.
Jestem. A ciebie nie bolała głowa? Bolała, ale wzięłam APAP.
Weź APAP, który usuwa ból, uwalnia się w trzy minuty i nie zaburza koncentracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP. Zaskocz ból.
A na noc weź APAP Noc. Koi ból, sprowadza sen, nie uzależnia. APAP Noc. Od pokoleń naszą siłę czerpiemy z ziół. Amol. By odetchnąć od przeziębienia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dobrze jest widzieć wszystko, prawda? Dlatego sama stosuję i wszystkim polecam Maxiluten. A w okresie jesienno-zimowym świetnym wyborem jest Maxiluten D trzy. Maxiluten D trzy też zawiera substancje wspierające prawidłowe widzenie i aż dwadzieścia cztery miligramy luteiny. A do tego dostarcza wysokiej dawki witaminy D trzy, tak nam wszystkim teraz potrzebnej. Maxiluten D trzy to podwójna korzyść w jednej tabletce.
Maxiluten. Numer jeden w aptekach wśród tabletek z luteiną. Pani Hania kupuje zestaw witamin i minerałów za dwadzieścia pięć złotych, a opakowanie witaminy D trzy za piętnaście złotych. Pani Hania potrzebuje jedno i drugie. Ile zapłaci łącznie? Około dwadzieścia cztery złote, bo tylko tyle kosztuje Activitaminer Senior D trzy. Activitaminer Senior D trzy to witaminy i minerały wzbogacone aż o dwa tysiące jednostek witaminy D trzy, tak ważnej jesienią i zimą. Activitaminer Senior D trzy to witaminy i minerały dostosowane do potrzeb seniora w bardzo dobrej cenie.
Co? Będę czuł się pełny. A potem będzie mi ciężko. A to oznacza tylko jedno. Gazy. I co teraz?
Żeby uniknąć dyskomfortu trawiennego, zastosuj Trawisto. Trawisto wspomaga trawienie, eliminację nadmiaru gazów i wspiera układ pokarmowy. Trawisto i trawisz to.
Za wszystkie nieprzespane noce.
Za to, że się o mnie troszczysz. Dziękuję za to, że wybierasz mądrze.
Oryginalną flegaminę.
Wiele leków na kaszel mokry tylko rozrzedza wydzielinę. Flegamina dodatkowo aktywuje rzęski i oczyszcza głębokie zakamarki płuc, chroniąc przed dalszym rozwojem infekcji. Kaszel ginie po flegaminie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Każdego dnia potrzebujemy mistrzów wytrzymałości, takich jak worki na śmieci Magnum Flex and Strong Jana Niezbędnego, wykonane z elastycznej i wyjątkowo mocnej folii zapobiegającej przeciekaniu. Jan Niezbędny. Żyj wygodniej.
Od pokoleń naszą siłę czerpiemy z ziół. Amol. By odetchnąć od przeziębienia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak usunąć plamy i ochronić kolory? Użyj Vanisha zamiast wielu produktów do prania. Już jedna miarka wystarczy, by usunąć plamy nawet w dwudziestu stopniach i ochronić kolory przed zafarbowaniem. Lepiej niż chusteczka.
Wow!
Z Vanishem ubrania żyją dłużej.
A dlaczego to jest tacos mamy?
No to zapytaj o jakieś.
A mango jalapeno macie?
Mamy.
Licz chili?
Mamy.
A zrobicie mi catering na trasę? Bo food trucka macie?
Mamy. Mieć.
Przedsiębiorco, dla swoich klientów robisz rzeczy niemożliwe. Leasing auta w aplikacji i biznes rusza w trasę. A jak zaczynasz, pomoże ci ekspert I N G na wideo.
Jestem. A ciebie nie bolała głowa? Bolała, ale wzięłam APAP.
Weź APAP, który usuwa ból, uwalnia się w trzy minuty i nie zaburza koncentracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP. Zaskocz ból.
A na noc weź APAP Noc. Koi ból, sprowadza sen. Niuzależnia. APAP Noc.
Dobrze jest widzieć wszystko, prawda? Dlatego sama stosuję i wszystkim polecam Maxiluten. A w okresie jesienno-zimowym świetnym wyborem jest Maxiluten D trzy. Maxiluten D trzy też zawiera substancje wspierające prawidłowe widzenie i aż dwadzieścia cztery miligramy luteiny. A do tego dostarcza wysokiej dawki witaminy D trzy. Tak nam wszystkim teraz potrzebnej. Maxiluten D trzy to podwójna korzyść w jednej tabletce.
Maxiluten. Numer jeden w aptekach wśród tabletek z luteiną.
Co można kupić za czterdzieści groszy? Dwie kostki czekolady lub pół jajka, albo bogaty zestaw witamin i minerałów na cały dzień, bo tylko tyle kosztuje jedna tabletka Activitaminer Senior D trzy. Activitaminer Senior D trzy to witaminy i minerały wzbogacone aż o dwa tysiące jednostek witaminy D trzy, tak potrzebnej jesienią i zimą. A do tego Activitaminer Senior D trzy znajdziesz w swojej aptece jak zwykle w atrakcyjnej cenie.
Za wszystkie nieprzespane noce.
Za to, że się o mnie troszczysz.
Dziękuję za to, że wybierasz mądrze. Oryginalną Flegaminę.
Wiele leków na kaszel mokry tylko rozrzedza wydzielinę. Flegamina dodatkowo aktywuje rzęski i oczyszcza głębokie zakamarki płuc, chroniąc przed dalszym rozwojem infekcji. Kaszel ginie po Flegaminie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Każdego dnia potrzebujemy mistrzów wytrzymałości, takich jak worki na śmieci Magnum Flex and Strong Jana Niezbędnego, wykonane z elastycznej i wyjątkowo mocnej folii zapobiegającej przeciekaniu. Jan Niezbędny. Żyj wygodniej.
Od pokoleń naszą siłę czerpiemy z ziół. Amol. By odetchnąć od przeziębienia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak usunąć plamy i ochronić kolory? Użyj Vanisha zamiast wielu produktów do prania. Już jedna miarka wystarczy, by usunąć plamy nawet w dwudziestu stopniach i ochronić kolory przed zafarbowaniem. Lepiej niż chusteczka.
Wow!
Z Vanishem ubrania żyją dłużej.
Terminal w telefonie? Nie wiedziałem, że takie coś jest.
Ja też nie. Ekspert z I N G mi to podpowiedział.
Posiadacze fajnych pomysłów. Na starcie firmy pomoże Wam ekspert z I N G na wideo.
Halo?
Cześć, tato. Jak się czujesz?
Cześć, córeczko. No dobrze, tylko martwi mnie to, że nie odzywają się z tej, z tej pracy.
Z tej, co aplikowałeś?
No złożyłem to C V, tylko że najgorsze teraz to szukają młodych.
No co ty, przecież oni patrzą na kwalifikacje, a nie na wiek.
No to ja też na to liczę.
Zawód po pięćdziesiątce to już tylko uczucie. Nawet dziewięć na dziesięć aplikacji osób pięćdziesiąt plus pozostaje bez odpowiedzi. Pora to zmienić. O L X Praca. Tu oferty czekają na wszystkich.
Jestem. A ciebie nie bolała głowa? Bolała, ale wzięłam APAP.
Weź APAP, który usuwa ból, uwalnia się w trzy minuty i nie zaburza koncentracji.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
APAP. Zaskocz ból.
A na noc weź APAP Noc. Koi ból, sprowadza sen, nie uzależnia. APAP Noc.
Ile czasu powinien działać środek nasenny? Zbyt długie działanie oznacza senność następnego ranka. Kiedy potrzebujesz leku nasennego, sięgnij po Luminastil. Luminastil pozwala zasnąć już po piętnastu minutach. Działa do sześciu godzin, po czym pozwala w naturalny sposób się wybudzić.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Luminastil. Zdrowo przespana noc. Dobrze rozpoczęty dzień.
Za wszystkie nieprzespane noce.
Za to, że się o mnie troszczysz. Dziękuję za to, że wybierasz mądrze. Oryginalną flegaminę.
Wiele leków na kaszel mokry tylko rozrzedza wydzielinę. Flegamina dodatkowo aktywuje rzęski i oczyszcza głębokie zakamarki płuc, chroniąc przed dalszym rozwojem infekcji. Kaszel ginie. Po flegaminie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pani Hania kupuje zestaw witamin i minerałów za dwadzieścia pięć złotych, a opakowanie witaminy D trzy za piętnaście złotych. Pani Hania potrzebuje jedno i drugie. Ile zapłaci łącznie? Około dwadzieścia cztery złote, bo tylko tyle kosztuje Activitaminer Senior D trzy. Activitaminer Senior D trzy to witaminy i minerały wzbogacone aż o dwa tysiące jednostek witaminy D trzy, tak ważnej jesienią i zimą. Activitaminer Senior D trzy to witaminy i minerały dostosowane do potrzeb seniora w bardzo dobrej cenie.
Jestem. A ciebie nie bolała głowa? Bolała, ale wzięłam APAP.
Weź APAP, który usuwa ból, uwalnia się w trzy minuty i nie zaburza koncentracji. To jest lek dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP. Zaskocz ból.
A na noc weź APAP Noc. Koi ból, sprowadza sen, nie uzależnia. APAP Noc.
Dobrze jest widzieć wszystko, prawda? Dlatego sama stosuję i wszystkim polecam Maxiluten. A w okresie jesienno-zimowym świetnym wyborem jest Maxiluten D trzy. Maxiluten D trzy też zawiera substancje wspierające prawidłowe widzenie i aż dwadzieścia cztery miligramy luteiny. A do tego dostarcza wysokiej dawki witaminy D trzy. Tak nam wszystkim teraz potrzebnej. Maxiluten D trzy to podwójna korzyść w jednej tabletce.
Maxiluten. Numer jeden w aptekach wśród tabletek z luteiną. Każdego dnia potrzebujemy mistrzów wytrzymałości, takich jak worki na śmieci Magnum Flex and Strong Jana Niezbędnego, wykonane z elastycznej i wyjątkowo mocnej folii zapobiegającej przeciekaniu. Jana Niezbędny. Żyj wygodniej.
Monster Munch.